Dzień dobry, Jarosław Płotkowski, przewodnik turystyczny. Ponownie zabieram Was do Chojny, gdzie znajdują się ruiny kaplicy świętej Gertrudy. Ona została ufundowana właściwie w 1409 roku. Kaplica pełniła funkcje sakralne dla pielgrzymów i podróżnych. Obsługiwała także zakon Joanitów, który miał niedaleko tutaj dwór. W okresie reformacji straciła swoją pierwotną funkcję i w trakcie wojny trzydziestoletniej tu właśnie w tym miejscu istniała stajnia i tu wojska po prostu trzymały konie. Urządzono w niej stodołę, stajnię. No, w 1684 roku ponownie została odrestaurowana, ponownie ją poświęcono i w tym właśnie roku zostało nadane wezwanie pod wezwaniem świętego Jana. I tak przetrwała właściwie aż do 1945 roku. Renowacja w 1865 roku nadała jej nowy wygląd i zupełnie inaczej wyglądała. Niestety po 1945 roku, widzicie, zostało tylko to. Mówią, że ona przetrwała wojnę. Czy tak było? Nie do końca wiem, bo informacje są sprzeczne, aczkolwiek jest dużo takich sygnałów, że kaplica przetrwała wojnę w nienaruszonym stanie, natomiast w momencie, kiedy już te tereny zostały zajęte przez wojska radzieckie, to rozpoczęto, no niestety, grabież, wywieziono wszystko, co tylko było możliwe, a tą kaplicę zaczęto rozbierać, aby po prostu posłużyła jako budulec do wybudowania, naprawienia nowych domów, czy też wywiezienia tego budulca do Warszawy. Takich zabytków jest dużo więcej na naszym terenie, gdzie zostały zniszczone, nawet jeżeli przetrwały wojnę w nienaruszonym stanie, i zostały wywiezione te cegły, ten cały budulec do Warszawy. No tutaj podobno powstrzymano to i na tym etapie, na którym powstrzymano rozbiórkę, to tak ta kaplica wygląda. Czy kiedyś zostanie odbudowana?
Podobno są jakieś prace, podobno są jakieś działania, aby ta kaplica jednak została zabezpieczona, odrestaurowana. Zresztą widzimy, tutaj jest dookoła płot w tej chwili postawiony. Prawdopodobnie będą jakieś renowacje albo zabezpieczenie przynajmniej tych murów. No jest to ciekawe miejsce. W ogóle znajduje się w pobliżu cmentarza, czy też na terenie cmentarza wojsk radzieckich. Ale o tym to myślę, że osobny odcinek nakręcę. Dziś chciałbym się skupić właśnie na temat tej kaplicy. Ona ma wielkość około 16 metrów, 16,60 na 11, na ponad 11 metrów, więc jest dosyć spora. Podobna taka kaplica właśnie była w Baniach, o której już opowiadałem w innym odcinku. I tam też była ruina. Tam też ta kaplica była naprawdę w opłakanym stanie. Ja pamiętam jeszcze te ruiny, szczątki, które tam były. I udało się ją odrestaurować, udało się ją odbudować. Być może kiedyś uda się również tutaj odbudować. No warto by było, bo jednak z tradycją, kiedy została wybudowana w 1409 roku, tuż przed bitwą pod Grunwaldem właściwie, to fajnie by było, żeby jednak ta kaplica została jednak odremontowana i no, służyła dalej następnym pokoleniom. To tyle właściwie chciałem opowiedzieć, że jest takie miejsce przy drodze na Krajnik, przy rondzie zaraz za Bramą Świecką, gdzie mamy rondo na Krajnik i na Osinów. A co będzie w następnym odcinku, to już za chwilę zobaczycie. Cierpliwie czekajcie. Zapraszam Was do oglądania i komentowania tych wszystkich filmów, bo część z Was, ci, którzy oglądają takie filmy, ci, którzy znają historię regionalną, znają ciekawostki właśnie ze swojego miasta, wioski czy innej miejscowości w pobliżu, często wiedzą więcej niż ktoś, kto przyjedzie z zewnątrz. Zakładam, że wielu rzeczy nie powiedziałem i część może celowo, część przez to, że nie wiem, po prostu. Niektóre informacje nie są aż tak spójne i nie wiadomo, czy one są prawdziwe, czy nie są prawdziwe, ale warto by było, żebyście komentowali i informowali, co należałoby jeszcze dopowiedzieć do tej kaplicy świętej Gertrudy, czy też pod wezwaniem świętego Jana, jak to było później. Zapraszam do Chojny.